Cześć, witam Was w pierwszym odcinku kariery Trendy Arnolda. Jak widzicie, datę macie troszkę inną, z tej racji, że jak wiecie, po prostu usunął mi się odcinek ten pierwszy, więc chciałbym Wam przedstawić po prostu to, co w tym odcinku się znajdowało. Zbyt wiele nie straciliście. Głównie chodzi o to, że przedstawiam skład w tym pierwszym odcinku, jakim będziemy grali. Wtedy nawet meczu nie grałem. Pokazałem taktykę, jaką będziemy grali. I tylko w sumie tyle się działo. Oczywiście pokażę Wam nasz skład, wszystko, tylko może nie statystycznie. Ja wiem, że Wy możecie sobie zapauzować i teraz to zobaczyć, ale w sumie zbyt wiele nie straciliście, zwłaszcza że zarówno dzisiaj nagram odcinek również czwarty, w którym nagram po prostu mecz, więc nic nie stracicie. Nasz skład składa się z trzech bramkarzy: Thomasa Kesslera, Marcela Schuena i Timo Horna. Na razie podstawowym naszym bramkarzem jest Timo Horn, który... Tego nie będę wam zdradzał. <laughs> Po prostu Timo Horn, no niezadowolony jest Thomas Kessler, bo jest tylko rezerwowym. Obrona składa nam się z Kevina McKinney, Fernando Meiry, którego jak wiecie kupiłem w drugim odcinku, Christophera Schurscha, Bienvenuena Bazali Mazany, dobry, dosyć dobry naprawdę obrońca, fajnie się rozwija. Kevin Wimmer, też świetny obrońca. Stefan Schwellenbach, Jeromel, Dominik Maroch, Dino Bizanowicz, Reinhold Jabo, Matthias Lehmann, Adam Matuszczyk, Christian Clemens, Sascha Bigalke, Mato Jajolo, Jonas Hector, Daniel Royer, Fabian Schnellhardt, Thomas Brücke, Adel Shishi, Young Tezi, Antony Ujah, Kacper Przybyłko i Mikael Ishak. Wielu z tych piłkarzy gra po prostu sporadycznie i pewnie <laughs> sporadycznie będą grali. W drużynie rezerwowych nie ma w sumie takich wielkich nazwisk. No może ci, co są na wypożyczeniu, czyli Tomoaki Makino, Sascha Rischner, Sławomir Peszko, Roki, nawet, on nawet nie jest takim wielkim. Lilian Nowakowicz to jest piłkarz, którego każdy, kto interesuje się Bundesligą, na pewno zna. No, po wartościach sam widać, że nie ma wielkich piłkarzy. No, chociaż kto wie, czasem nie pieniądze tworzą piłkarza, lecz po prostu jakość gry. No, zobaczymy, jak to z nimi będzie. W drużynie juniorskiej no, najdroższym piłkarzem jest Koray Kacingolu. Już widzę, że jakiś niemiecki Turek. <laughs> No nie no, raport ma na 3 gwiazdki, czyli faktycznie coś z niego tam może być w tej Zweite Bundesliga.
Gdzie to się to sprawdzało? Informacje. <clears throat> Dobrze mówiłem, niemiecki Turek, ale urodzony w Niemczech, jak większość Turków. Głównie, proszę Państwa, jedziemy taktyką obecnie, taktyką, którą zmieniałem mnóstwo razy. Teraz jedziemy formacją 4-3-3 się nazywa, bo tak wcześniej miałem formację. Czwórka obrońców, teraz zagrałem ofensywnie, dlatego mamy pułapkę offside'ową. Od razu się to nie sprawdziło, więc wracamy do kontroli. Adil Shishi, Thomas Brücker, Royer. No to jest taka nasza pomoc, ale nie o to chodzi. Uważam, że ta taktyka dużo lepiej się sprawowała ostatnio. Tutaj mam formację, którą grałem chyba na samym początku. A nie, tą formację w ogóle wymyśliłem ją, tak sobie zagrałem, nie pamiętam który mecz nawet. Żadna rewelacja, ta również. Wcześniejsza moja, nie wiem, czy mam zapisane, moja dwa, moja własna to gdzie to? Tak, to była formacja, przez którą grałem dłuższy czas i jeszcze była taka. To było moje założenie taktyczne pierwsze, bardzo chciałem grać trójką obrońców. Niestety bardzo dużo bramek przez to traciliśmy, a w ofensywie i tak graliśmy słabo. Dlatego postanowiłem jednak grać formacją 4-3-3, no wtedy 4-3-3, teraz gram formacją 4-2-3-1. I jest to naprawdę formacja bardzo dobra. Również w pierwszym odcinku pokazywałem raporty o zespole. Więc przedstawię Wam to również. Nie musicie tego oglądać, możecie od razu przystąpić do odcinka drugiego. No, bo ci, co oglądają już mnie dłużej, to odcinek czwarty. Timo Horn, 2,5 gwiazdki, 20 występów. Akurat macie dane na temat występów. Jest to potencjalnie fenomenalny piłkarz. Mam nadzieję, że jednak tak będzie. Widzę, że tu Marcel Schuhen też dosyć fajnie wygląda. Obrońca lewy Kevin Wimmer i Bienvenzo Bazala Mazana. Tak to mniej więcej wygląda. Wimmer gra naprawdę dobrze. Bazala Mazana gra bardziej na prawej obronie, ale Wimmer gra naprawdę dobrze. Ostatnio na lewej obronie niestety z powodu kontuzji Wimmera musiał grać Adam Matuszczyk, przez co niestety nie wyglądało aż tak super. W środku obrony mam po prostu fenomenalnych piłkarzy, bo jest Jeromel, jest Maruch, jest Kevin McKenna, który jest po prostu fenomenem mimo tych trzech gwiazdek, Fernando Meira.
No, Kevin Wimmer mógłby grać, Christopher Schorsch, Stefan Schwellenbach i Bienvenue Bazala Mazana. Obrońca prawy to oczywiście Bazala Mazana, ma potencjał naprawdę świetny i gra, jak widzicie, dobrze. Christopher Schorsch, rezerwowy, <laughs> ani razu nie grał. Na pozycji defensywnego pomocnika najlepszy byłby Matuszczyk Lehmann Meira. I co do reszty nie ma co mówić, ale my i tak nie gramy defensywnym pomocnikiem. Wysunięty lewy Matthias Lehmann, wysunięty prawy Bienvenue Bazala Mazana, prawy pomocnik Christian Clemens, Daniel Royer, Bazala Mazana, Jabo. Tak to mniej więcej by wyglądało. Środek, bardzo ważna formacja. Matu Jajolo, Matthias Lehmann, Matuszczyk, Hector, Jabo, Schnellhardt, Royer, Bizanowicz. Na lewej mógłby grać pewno Royer, Jabo, Bigalke i Jajolo. Wysunięty lewy pomocnik to byłby Adil Shishi, <laughs> na którego ja bardzo często możecie podczas odcinków słyszeć, że mam na niego hihi po prostu. No, tak głupio, no ale cóż. Christian Clemens, Royer, Bigalke, Brücke. Na środku ofensywny pomocnik środkowy Jonas Hector, Mato Jajolo, Sasha Bigalke, Fabian Schnellhardt, Thomas Blücher, Kacper Przybyłko. Na prawym Christian Clemens, Thomas Bryczke, Royer, Hector Bigalke, Shishi. No i napastnik środkowy, tu jest wielka rywalizacja. Thomas Brücke, Jong Tazi, Antoni Ujah, Mikael Ishak, Adil Cici, Kacper Przybyłko, Sasha Bigalke. No i tak wygląda mniej więcej ten skład. No nie będę wam nic więcej na temat składu pokazywał, sami widzicie. Jak grają, to też na pewno się dowiecie. Więc <laughs> no co by dużo mówić, no. Wcześniej pokazywałem jeszcze w jakim spotkaniu się spotkamy. To była inauguracja sezonu. Chciałem wcześniej grać towarzyski z Pogonią. Ale to mniej więcej tyle tak to wygląda, więc proszę Was, łapki w górę, komentujcie jak tam chcecie, czy Wam się podoba. Jeżeli macie jakieś plany, mam Wam jakiś, nie wiem, skład pokazać, jakiegoś piłkarza, śmiało piszcie, na pewno Wam pokażę. Jeżeli chcecie jakieś screeny, to oczywiście zrobię. Po prostu to, co chcecie. Więc wielkie dzięki za oglądanie <laughs> spóźnionego, ale pierwszego odcinka kariery Trendy Arnolda w Football Managerze 2013. Wielkie dzięki, trzymajcie się ciepło, cześć!